Na siłowni jest tyle różnego rodzaju sprzętu, którego czasem nie do końca wiesz, jak użyć lub jakie wykonać na nim ćwiczenia. Żaden problem, pędzę z pomocą i przedstawię Ci serię materiałów, w której pokrótce omówię sprzęt treningowy, a także przedstawię Ci ćwiczenia poglądowe, które możesz na nim wykonać. Zapraszam do oglądania. Siemka wszystkim! Ja nazywam się Damian i witam Was na kanale Move Freely. Jako pierwsze na warsztat weźmiemy sobie podwieszane taśmy T R X. Taśmy te zostały stworzone z myślą o żołnierzach wyjeżdżających na misję i miały one zapewniać im możliwość wykonania treningu w każdych warunkach, w jakich się znajdowali. Uważam, że taśmy T R X idealnie spełniły swoją rolę i są świetnym przyrządem treningowym, ponieważ zajmują niewiele miejsca, możemy zabrać go ze sobą wszędzie, a także są łatwe do zamontowania i wyregulowania dla ćwiczącego. Do ich użycia potrzebujemy wyłącznie miejsca, na którym zawiesimy taśmy T R X oraz nieograniczonej wyobraźni, ponieważ na tym sprzęcie możemy przepracować nasze całe ciało. Przysiady z taśmami są świetną alternatywą dla osób, które mają trudności w wykonaniu ich w klasycznej wersji. Samo wykonanie przysiadu przebiega bardzo podobnie jak w wersji klasycznej, w której nie używamy taśmy. Dzięki użyciu taśmy T R X w tym ćwiczeniu możesz wykonać je w pełnym zakresie ruchu, nie obawiając się tego, że przewrócisz się do tyłu lub będziesz wyginać w kręgosłupie. Oczywiście pamiętaj, że mobilność w obrębie stawów skokowych, kolanowych, biodrowych czy kręgosłupa jest bardzo istotna, więc nie bagatelizuj sprawy, tylko postaraj się popracować nad problemem. Jeśli zwykły przysiad z taśmami T R X jest dla Ciebie zbyt prosty, możesz wykonać go na jedną nogę, czyli tak zwane pistolsy, jednak pamiętaj tutaj o skupieniu się na prawidłowym ustawieniu kolana, ponieważ obciążona jest tutaj tylko jedna noga. Oczywiście ćwiczenie to można wykonać bez sprzętu, jednak użycie taśm T R X wprowadzi nam tutaj dodatkowy element niestabilności, dzięki czemu mięśnie odpowiedzialne za stabilizację obręczy barkowej będą zmuszone do intensywniejszej pracy. Jeśli chcesz wykonać to ćwiczenie w trudniejszej wersji, wystarczy, że obniżysz sobie taśmy i ustawisz swoje ciało bliżej pozycji horyzontalnej. Przez cały czas utrzymuj napięty core, by niepotrzebnie nie obciążać odcinka lędźwiowego kręgosłupa. W tym ćwiczeniu możemy wykorzystać ogromny atut, który dają nam taśmy T R X, czyli rotacja podczas wykonywania ruchu, a nie tylko praca w jednej płaszczyźnie. Złap rękoma oba uchwyty razem i zginając ręce w łokciach, podciągnij się, rotując tułów w jedną stronę z jednoczesnym wyprostem rąk.
Chcąc wrócić do pozycji startowej, zwyczajnie odwróć cały proces. Dzięki temu ćwiczeniu będziemy mieli możliwość zrotowania się w obrębie kręgosłupa, a także stawów biodrowych, co jest wskazane, biorąc pod uwagę, że większość ruchów w ciągu dnia wykonujemy praktycznie w jednej płaszczyźnie. Ustaw się przodem do taśm, delikatnie wychylając się do tyłu. W tej pozycji wyprostuj ręce nad głowę, jak przy wyciskaniu żołnierskim. Przez cały czas utrzymuj napięty core, by niepotrzebnie nie obciążać odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Jeśli uważasz, że ćwiczenie to nie jest dla Ciebie wyzwaniem, możesz wykonać jego wersję, w której przez cały czas trwania ruchu utrzymujesz wyprostowane ręce. W pozycji siedzącej umieść pięty w uchwytach taśm, a następnie połóż się na plecach. Ułóż ręce na podłodze i mocno wciskając pięty w dół, przyciągnij je w stronę pośladków. Chcąc utrudnić to ćwiczenie, wystarczy, że uniesiesz biodra w górę, a następnie wykonasz ruch przyciągnięcia nóg. Możesz również podnieść ręce z podłogi, które pomagały utrzymywać ciało w stabilnej pozycji. Elementem utrudniającym to ćwiczenie będzie również wykonywanie ruchu na przemian raz prawą, raz lewą nogą. W podporze przodem włóż stopy w uchwyty tak, by część grzbietowa była skierowana w dół. Wyprostuj całe ciało w pozycji horyzontalnej, jak przy ustawieniu do pompki. Zegnij się w biodrach, zachowując cały czas wyprostowane nogi w stawach kolanowych. Pamiętaj, by utrzymać cały czas napięty core, by zapobiec wyginaniu się odcinka lędźwiowego. Ustaw się przy taśmie jak w poprzednim ćwiczeniu, czyli w pozycji pompki z nogami umieszczonymi na uchwytach taśmy. Następnie, mając cały czas mocno napięty core, wykonaj kilka kroków na rękach w przód, potem w tył. Staraj się również utrzymać łopatki w prawidłowej pozycji, czyli nie pozwolić im, by się zetknęły ze sobą, a także żeby klatka nie zapadła Ci się w dół.
Dzięki zastosowaniu taśmy T R X nie musisz czołgać się po całej siłowni i możesz wykonać to ćwiczenie na małej powierzchni. Dodatkowym atutem jest tutaj również to, że cały czas zmienia się kąt ustawienia Twoich ramion względem podłoża, co wpływa na lepszą pracę stabilizacyjną obręczy barkowej. Wykonanie tego ćwiczenia przy pomocy taśm jest bardzo podobne do jego wersji klasycznej, w której mamy tylnią nogę ustawioną na stabilnym podwyższeniu, jednak daje nam ono taką przewagę, że możemy zachować tutaj naturalny ruch ciała, jak ten, który jest wykonywany podczas chodzenia. Ostatnie dwa ćwiczenia będą zwieńczeniem treningu i skupią się na naszych ramionach. Stojąc przodem do taśmy, złap ją na wyprostowanych rękach i ustaw się w delikatnym odchyleniu. Zegnij ręce w stawach łokciowych, przyciągając się do taśmy. Wróć tą samą drogą. Analogicznie do poprzedniego ćwiczenia zajmujemy się tricepsami. Zegnij ręce w łokciach i wykonaj skłon tułowia do kąta dziewięćdziesięciu stopni. Następnie wyprostuj ręce w stawach łokciowych i wróć tą samą drogą. Oczywiście, jeśli wykonanie tych ćwiczeń w taki sposób nie sprawia Ci trudności, wystarczy, że ustawisz swoje ciało bliżej pozycji horyzontalnej, co znacznie zwiększy trudność wykonania tych ćwiczeń. Właśnie przedstawiłem Ci dziesięć ćwiczeń praktycznie na każdą partię mięśni, którą możesz wykonać przy pomocy taśm podwieszanych T R X. Mam nadzieję, że poradnik ten był dla Ciebie pomocny i wykorzystasz któreś z tych ćwiczeń, które przedstawiłem w swoim treningu, a może tak pobudził Twoją wyobraźnię, że sam zaczniesz eksperymentować z ruchem i wymyślisz jakieś swoje ćwiczenie. Dzięki wielkie za obejrzenie. Jeśli materiał ten Ci się spodobał, zostaw łapę w górę, a jeśli masz jakieś pytania, zapraszam do sekcji komentarzy. Nie zapomnij zasubskrybować kanału Move Freely, żeby nie przegapić kolejnych wideo, które wlecą na kanał. Dzięki wielkie, bierzcie jak swoje i see you next time!